Poprzednim odcinku. To idziemy. O mój Boże, ktoś zamknął drzwi! <clears throat> Panie Stołek, ja tutaj bardzo przepraszam, ja tylko... Trzymasz się? Trzymam się. O, już prawie. Otwierać. Cholera jasna, ja to rozwalę. O, tak szało! No, już otworzone? Nie otworzone, oczywiście, że nie otworzone. No cholera jasna! Mi tu już psychoza wali. Panie. Otwarte! Jak ja to otworzyłem? Dobry bułka. Dobry bułka, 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 bułka. Dobry bułka. Ha, jestem bułka. Dobry bułka. Haha, szpatułka i bułka.
Teraz.
Jak się macie ludziska, nazywam się Weza i witamy z powrotem w Amnezji. Skończyliśmy na tym, że siedzieliśmy w pokoju przez 10 minut, a drzwi były cały czas otwarte. O, patrzcie, tak zrobiłem. Ja zrobiłem tylko tak. Myślałem, że były zamknięte. A to było tak i jest otwarte. Widzicie, jaki ze mnie idiota? No ale co tam z tego, nie? Były lagi, też tego nie zrobiłem. Pewnie będą jeszcze w środku, ale one znikają. Z czego się dowiedziałem, więc zobaczcie, zobaczcie. O, świeczka. Dobra. Panie krzesło! Pijak, pijak pod stołem, pijak pod stołem siedzi. Była taka pioseneczka, nie? Podobno. No nieważne. Pijak taki do dupy. Ojej! Aha, poczekaj, ty, a jakbym to rozbił? Sorki. Uuu, yeah. Tu nic nie ma. A ja myślałem, że to się paliło ostatnio. Nie paliło się? Nieważne, dobra. Idziemy. Idziemy. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Co my robimy? No te są na pewno zamknięte. A widzicie? Tak właśnie mi się wydawało. Dobre. Pff, nie bałem się tak naprawdę. Ktoś tu umarł. Halo? O, jaka poza. Panie, jaka poza. Och, panie. Ja nie. Dobra. Ty tak się nieźle najebałeś, nie? <laughs> Żeby cię nago, kurde? Ha! No dobra, ja przynajmniej w ciuchach byłem, znaczy... Co ty mi tu machasz? Halo? Ej! Ej! Ty żyjesz! Nieważne. Dobra.
Oho, kolega tutaj, żonka. Ale ma wielkiego sisiorka. <laughs> Hej, to moja żonka ma dużego sisiorka, je. Yeah. Takie piosenka. Ja zawsze jak byłem mały, to ja lubiłem piosenki śpiewać, wiesz? Masz, poczytaj, mądrzejszy się zrobisz. Nie wiem, co mi się tu dzieje z głową, ale to nie jest miłe. Auć! Proszę, trochę świeczek się zrobiło, już jest wygodniej, nie? Dobra, poczytajmy, nie? Nie ma czytania. Dobra, co tu mi tu piszą? Bla, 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 bla. Jest tutaj maszyna, stworzył ją w piwnicy, tutaj prowadzi eksperymenty, jest zasilana na parę, ma kilka tych doradców, specjalistów pracuje dla niego, potrzebuje miejsca. Tomorrow will be testing new steam power doors. Aha, że nowe drzwi będą testować jakieś nagrzewane na parę. If everything is fine, I will start mass production. Aha, czyli że duże plany, że otworzą fabrykę czy jakieś coś. No ale po co ci fabryka? Po co ci fabryka? Haha, jestem zły. Jestem zło wcielony, a ty mi nic nie zrobisz. U. Co? Turn the wheel! Spin the wheel! Czyli chyba działa. Dobra, to coś otworzyłem chyba tutaj. Jesus! Jesus? Nieważne, Jesus. Tu stół przekręcił. Dobra, co jest w szafie? Lantarnia. I oliwa z oliwek. Dobra, lecimy. Na podróż by się szło, ho, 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 ho. Na podróż, na podróż by się szło, ho, ho, ho. A ja mam tutaj takie coś z wygiętym czymś. Ja to wsadzam. O. Haha, widzicie? I teraz co ja muszę zrobić? Ja muszę to... No prawie. Dobra, jeszcze raz. Ha! Wszedłem w sufit. Dobra. Aha, to <laughs> jestem do dupy. <laughs> W drugą stronę poszedłem. Gdzie są wszyscy? Co to tu robi? Jesus? Już lepiej? Halo? Halo? Dobra, nie będziemy nic marnować tutaj. Dobra, coś tu mi tu gra z tyłu, to nieważne. <gasps> Co to jest? Landandum! I nic więcej. Krzesło. Tu była wielka stopa za mną, nie patrzcie się. A zresztą co będziecie mówić? Ja tutaj siedzę z tyłu, sam będę grał, pogięło was. Co to jest? Co to jest? Tu nic nie ma, dobra. Dobra, cicho. Cicho, ja tam gram, cicho!
Jaka impra, jaka muza. Jakie to wszystko dźwiękowe. Już? Zamilkło? O, a już się tak rozkręcałem, jeja. Panie Lew, Simba.
No Chinese.
Simba, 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 Simba. Dobra, do góry.
Go to Chinese.
Nic nie ma. A tu?
Ah,
A tu nic. A tu? A nic. A. Kurde, już myślałem, że gdzieś idę, a tu nic się nie idę.
yeah, I
Ale mi tu gadają z tyłu. Ja tu nagrywać próbuję, halo! Co mi tu gadasz?
see him.
Boże, on mówi. Co ty mówisz? Nic nie mówię, Daniel. Mówisz, mówisz, przestań nie mówić.
Yeah, okay.
Się świruję. W tej grze podobno nie mogę w ciemności siedzieć, bo inaczej świruję pawia. No. Ciepło. Ktoś tu dostał tego. Okresu. Uuu, ile okresu. A tak na sufit? No nieważne. Dobra, idziemy dalej. Dobry. Ble, ble. Aha, okres mnie tu kieruje. Ale w każdym wypadku, w każdym bądź razie... Landandundum. Timber Box. Zegarek. A nic nie będę marnował żadnego tego latarni. Dzień dobry. Co to ma być? Ptaszek! Wojciu, ukrzyżowali ptaszka. Wojciu, ukrzyżowali ptaszka! Tak, ja to zniosę. Ja tego nie zniosę. O. O. O, nic tu nie ma. O, jak to niczego tu nie ma? Otwarte? Otwierać, policja! Ale lecimy, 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 lecimy. Sprawdzamy wszystko, co się da. O, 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 otwierać. Otwarte! Dobre, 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 dobre. Pana Harrisa. Biurko pana Harrisa. Ale nic tu nie ma. Dobre, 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 dobre. A ja nie mogę tu nic rozwalać, ale zło. Idę się schowam, bo po co mi wy? Jesteście mi niepotrzebni w życiu. Ja, dobre, nazwę cię Gienek. Gienek, mój dobry przyjaciel. Będziesz mnie prowadził przez wszystkie zakamarki tego świata. Dobrze? Nie. Tak, Gienek, będziesz mnie prowadził. Będziesz? Będziesz? Dobra. A, widzisz, jak cię łatwo przekonać. Auć. Dobra, lecimy tutaj, lecimy tutaj. Szuflada, szuflada z koszulą i szuflada, szuflada.
Ale ze mnie Conan Barbarzyńca. Nie marnujmy latarni, bo po co? Chociaż ciemno. Ciemno już. Aha, ja muszę mieć światło. Ile mi tu... Łe, dużo tego światła jest. Dobra, nieważne. Co ja tutaj mam? Co tutaj mamy? O! O, Gienek wie, gdzie się chować. <laughs> Gienek! Nic, śpię. Dobra, śpi. Dobra, jakieś dziwne kształty tu się robią, nieważne. Ja nie umiem grać. Wy też nie. Jebać muzykę! A, przepraszam. Dobra. Co tu mamy? Co tu mamy? Co tu mamy? Notatka. 20 Our workers and specialists. Aha, to są wydatki, to jest księgowy, tak? Piszę tutaj PS, proszę, musimy obciąć koszty. Nie każcie im pracować w soboty, nie potrzebujemy ich. Poza tym potrzebuję tygodniowy report. Nie wiem, raport jakiś. Jakby raporty chcieli. There is something inside. Gdzie? A, oliwa. Ja potrzebuję oliwy, to jest oliwa. Halo? Dobre? Piwnice, piwnice, stolice, piwnice. Dobra, co my tu mamy? Talerze, jesteśmy rebelianci. <laughs> Dobra, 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 teraz nie mam na czym jeść. A mam! <laughs> Dobra, nieważne już. Mogę wejść? Nie mogę. Gdzie mnie, świnko, prowadzisz? Idź tam. Aha, no dobrze, ale dobre rady. Nie, po prostu mówię, żeby spierdalał. A, aha, dobrze. A to idziemy z chlebem. To jakaś piekarnia tu, nie? To trzeba upiec chleb, nie? Nie? To nie. A co my tu dalej mamy? Dobra, zazwyczaj z tego, co czytałem, to idź w stronę beczek. Czy nie licząc tego gościa, co się nazywa PewDiePie, bo on nie lubi beczek podobno. A ja lubię, bo one są takie ładne i okrągłe. Nie beczki? Jesteście takie ładne i okrągłe. O, widzicie? Mówię, ufać beczkom, a to nie, nie, nie ufać beczkom. Beczki! Kurwa, beczki. Ja was tu obserwuję, beczki. Wiesz, jesteśmy przyjaciółmi, ale to wiesz. O, cycki! Dobre, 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 dobre. A to dam mojej mamie. Dobra. Dobra, nie chcę mi się mamy szukać. Popilnuj mi to dla mamy, co? Popilnuj, dobra? Oj, hej, hej! Mówię!
Jaka kurwa magia! <laughs> Ale magiczna magia, dobra. Gienek, spałeś dobrze? Nie, obudziłeś mnie. Uju. No przepraszam, Gienek, ale wiesz, trzeba kontynuować misję. Może tu coś z tyłu będzie. Tak, pss, z tyłu. Ty myślisz, że tak łatwo będzie, Gienek? Nie, ale wiesz. Bo wiesz, bo to jest amnezja, nie? Zawsze tak się wszystko kryje tutaj, nie? Ale no, co ty wiesz, Gienek, tam gówno się znasz. A tu? Closed. Jak to otworzyć? Pociągnij za klamkę! Ale idioci w tej grze są, nie? No, jak ty. A, zamknij się, Gienek. Nie znasz się. Dobra. Jak zwykle. Dobra, znaleźliśmy jakąś dźwignię. Tutaj kupa krzeseł. Można tu już wejść? Czyli nie. Jak ja się cieszę, że jeszcze potworów nie ma. Jaki Gienek dobry sprząta po sobie i wszystko robi. Simba! Tu może otworzę? Nie! Chodź, Gienek, co ty tu flirtujesz z jakimiś nagimi? Przepraszam. To moja myśl. A co to jest? Klucz? Klucz? Kukurydza. Dobra, mam tutaj koleżankę ze sobą, siedzi obok mnie. Masz jakieś rady tutaj dla mnie? Ja potrzebuję radę.
Sprawdź pod schodami.
E?
Pod schodami.
Nie ma nic pod schodami. A nie, latarnia mi się skończyła, co ja teraz zrobię? A, mi się latarnia skończyła, ja zaraz świruję. Co jest pod schodami? Słyszycie, jak mi krzyczy tutaj? No gdzie? No i widzisz, pieprzysz głupoty, nic nie ma pod schodami. Co się, Gienek, patrzysz? Gienek. Nieważne. Gienek, przestań. Dobra. Haha, mam trochę oliwy. Haha, Gucio mi zrobili ta. Gucio mi zrobili ta, dobra. Trzeba się sprężać teraz. Auć. Ja wiem, że tam w biurku jest oliwa, ja tą oliwę muszę użyć. Dobra. Jak to zawsze mówili, podążaj za okresem. Zamknij się. Dobra, czyli potrzebuję coś. Jakiś nożyk, oni to mogą, ja to mogę nożykiem otworzyć też. Poczekasz? Ja ci się śpieszy, gdzie się śpieszysz? To mamy. Tam idź, zienioku. Dobra. Pod schodami nic nie było. No, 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 no. Tu nic nie ma. Otworzę, nie otworzę, nie otworzę. Mało oliwy, mało oliwy, mało oliwy, mi się kończy oliwa. A poczekaj.
Może trochę lepiej będzie, nie? Nie, i tak jest do dupy, ale dobra. Tutaj na pewno coś jest, to już jestem tego pewien. Coś tu musi być. Witajcie w głowie Daniela, gdzie nic nie panuje, tylko chaos. Ja to poucinam ten kawałek. Ten kawałek. A! A! Nie lubię, jak mi tutaj... Jestem cholernie do dupy w te gry. Momentos. I have to find my wife. To wiemy! Sanity? Nie, wciąż świruję. Czemu ja wciąż świruję? Ja chcę książkę, ja chcę klucz! Ja już nie wiem, co mam robić. Ja jestem taki kuźwa do dupy w te gry, że aż mnie to wkurza już. Ziemniory! Może pod chlebem to wszystko. Pierdalać chleb, ja tu szukam czegoś. Próbuję znaleźć tutaj godności, ciepła i pogody życia. A mi tu cały czas w drodze stoicie, kurwa, chleb. To jest... Świnio głupia. A ciekawe, ja w sumie to nawet nie wiem, ale... Ja chcę oliwy! Dlaczego ja taki głupi byłem i nie zauważyłem? Dlaczego ja taki głupi byłem i nie zauważyłem? Tego od razu. Tak, to jest to. Aha. Ja bez Gienka nie idę. Walicie. Gienek, trzymasz się? Trzymam się. Słyszałem, krzyczałeś. Nie, ja krzyczałem, gadasz. Dobra, poczekaj, ja tu znalazłem takie coś. Aha. Dobra, ale my tu mamy jeszcze na lampę. Potrzebuję klucza. No, ale ja tu mam na lampę. Dobra, przypilnuj szuflady.
I mam klucz! Dobra, no i dobrze się wszystko zrobiło, ale byłem do dupy. Ale proszę, och, aż mi dobrze, dobra. Dobra. <laughs> Haha, dobra. Już, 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 patrzcie na światło, patrzcie na światło. I tutaj, moi kochani, skończę ten epizod, tutaj ten odcinek. Chcecie zobaczyć, jak się wchodzi do tego pokoju? Chcecie, tak? Chcecie? No to zobaczcie, czekajcie na część trzecią, która może będzie gdzieś w weekend teraz, albo dzisiaj w domu nakręcę, albo kiedyś nakręcę i będzie lepiej niż dzisiaj było, bo dzisiaj było do dupy. <laughs> Ale już wiem, co się dzieje. Mam latarnię, mam wszystko, jestem w połowie drogi, żeby znaleźć żonę. Więc komentujcie, subskrybujcie, lubcie, udostępniajcie, ajcie, ujcie i kiwajcie. Pff, nie wiem. Jakby co, tutaj pokażę się link do mojego pierwszego filmiku, który pewnie już zaraz będzie do trzeciego, jeżeli już było nakręcone kiedyś, nie wiem, nieważne, pierwsze głupoty. Więc jakby co, to do zobaczenia i trzymajcie się, trzymajcie się i trzymajcie się. No to pa. Pa!